Wyobraź sobie, że mogłeś podróżować w czasie do roku trzysta dwudziestego roku naszej ery, kiedy Rzym osiągnął szczyt swojej potęgi pod względem czysto monumentalnej skali, kiedy wszystkie imponujące budowle starożytności zostały ukończone. Rzym w tamtych czasach oferował spektakl niespotykany nigdzie indziej na świecie. Dla odwiedzających ze wszystkich zakątków Imperium Rzymskiego. Gigantyczne amfiteatry, ogromne posągi, szalona ilość mniejszych statuetek, gigantyczne fontanny, słynne targi Trajana, niewiarygodna ilość kompleksów kąpielowych, niektóre tak duże, że można by je nazwać małymi miastami, a potem niesamowity cyrk Maksymusa, a potem imponujące mury miejskie. Ale trzy budynki w szczególności wywoływały bardzo silne emocje, ponieważ te budynki były tak absolutnie imponujące, mianowicie trzy największe świątynie kiedykolwiek zbudowane w Rzymie. Nawet z daleka niektóre z nich można było zobaczyć górujące wysoko nad swoim otoczeniem, na niektórych z siedmiu wzgórz Rzymu. Jakie były te świątynie, kiedy zostały zbudowane i czy dzisiaj możemy jeszcze zobaczyć ich pozostałości? jeden. Świątynia Jowisza Optymusa Maksymusa. Gdybyś podszedł do Rzymu w trzysta dwudziestym roku naszej erą, już z daleka zobaczyłbyś świątynię górującą nad wszystkimi innymi, jej biały marmur błyszczący jasno w słońcu. To była świątynia Jowisza na Kapitolu. Jak sama nazwa wskazuje, świątynia była dedykowana bogu Jowiszowi, ojcu chrzestnemu rzymskiego panteonu. Jowisz był rzymskim odpowiednikiem Zeusa w mitologii greckiej. Najstarsza zamieszkana część Rzymu znajdowała się na wzgórzu Palatyn. Dowody archeologiczne pokazują, że ludzie mieszkali tam już w dziewiętnastym wieku P N R. Jednakże Rzym został oficjalnie założony dopiero w siedemset pięćdziesiątym trzecim rok przed naszą erą. Osada rozszerzyła się w następnych wiekach, a już pod koniec trzeciego wieku P N R zbudowano duży świątynię dedykowaną bogu Jowiszowi. Jupiter Optimus Maximus, Jowisz największy i najlepszy, jak to było nazywane. Ta świątynia została poświęcona już tak wcześnie jak w pięćset dziewiątego roku przed naszą erą, w roku, w którym ostatni król Rzymu, Lucjusz Tarquinius Superbus, został wygnany z miasta, a Republika Rzymska oficjalnie się zaczęła.
Była to imponująco duża świątynia, o rozmiarach około pięćdziesięciu pięciu na sześćdziesiąt metrów, zdecydowanie przewyższająca wszystkie inne świątynie w Rzymie z tamtego czasu, a nawet konkurująca rozmiarami z największymi greckimi świątyniami tamtych dni. Bazowała głównie na architekturze etruskiej, a bardzo prawdopodobne, że wielu etruskich rzemieślników pracowało nad świątynią. Świątynia stała przez czterysta dwadzieścia sześć lat, aż spłonęła w wojnach domowych podczas dyktatury Sulli w osiemdziesiątym trzecim roku przed naszą erą. Drugą świątynię szybko rozpoczęto po pożarze i ukończono około sześćdziesiątego pierwszego roku przed naszą erą na tym samym fundamencie. O tej świątyni, o której niewiele wiadomo, a która prawdopodobnie miała silniejszy wpływ architektury greckiej, była mniej więcej tej samej wielkości co pierwsza świątynia. Stała przez sto trzydzieści lat, aż spłonęła w sześćdziesiątym dziewiątym roku naszej ery, kiedy obszar na Kapitolu spłonął z powodu wojny domowej, która miała miejsce w tym roku, słynnym roku czterech cesarzy. Nowa świątynia szybko została rozpoczęta pod władzą cesarza Wespazjana, a ta trzecia świątynia, Jowisza, została ukończona i poświęcona w siedemdziesiątym piątym roku naszej ery. Ale ta trzecia świątynia zdobywa nagrodę za najkrótszy czas istnienia, ponieważ już pięć lat później, w osiemdziesiątym roku naszej ery, spłonęła. To pod rządami cesarza Domicjana rozpoczęto budowę czwartej świątyni, która miała stać się najbardziej imponującą do tej pory. Nadal zachowała tę samą wielkość fundamentu, co pierwsza świątynia, około pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt metrów, plus minus kilka metrów, ponieważ uczeni nadal dyskutują o dokładnym rozmiarze, ale gdzieś w tych granicach. Ukończona w osiemdziesiątego drugiego roku naszej ery, miała kolumny z białego marmuru, drzwi były pokryte złotem, a dach pokryty był pozłacanymi płytkami. Na dachu po bokach znajdowało się wiele statuł, a w środku, na szczycie, imponująca kwadryga. Dokładna wysokość świątyni i nie jest dokładnie znana, ale kolumny prawdopodobnie miały około osiemnaście metrów wysokości, a sama świątynia od dołu do góry mogła być dwa razy wyższa. Wewnątrz oczywiście znajdowało się wiele statuł i jedna duża siedząca statua boga Jowisza. Cała struktura musiała być wspaniałym widokiem do podziwiania i robiła wrażenie na ludziach ze wszystkich zakątków imperium przez ponad czterysta lat. W trzysta dziewięćdziesiątych latach Ammianus Marcellinus był w Rzymie i napisał następujące słowa o świątyni. Kapitolium, dzięki któremu czczony Rzym wynosi się na wieczność, cały świat nie widzi niczego bardziej wspaniałego.
Tronował nad miastem i można było zobaczyć świątynię nawet spoza murów miasta. W piątym wieku miasto było wielokrotnie plądrowane, a świątynia splądrowana. Ale już na początku czterysta lat przed plądrowaniami Stilicho usunął złoto, które zdobiło drzwi, aby sfinansować wojnę przeciwko barbarzyńskim najeźdźcom. W czterysta pięćdziesiątym piątym roku pozłacane dachówki zostały częściowo rozebrane przez Wandali, kiedy w tym roku plądrowali miasto. Ale mimo to na początku piątego wieku naszej ery Cassiodorus był w Rzymie i nadal opisywał świątynię jako jeden z cudów świata. Więc pomimo pewnych uszkodzeń, ogólna struktura była nadal nienaruszona około pięćset dziesiątego roku S R R i nadal robiła wrażenie na odwiedzających. W pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Narses splądrował niektóre statuy z świątyni, aby ozdobić swoje kwatery, które urządził w starym pałacu cesarskim na wzgórzu Palatyn. Prawdopodobnie świątynia nadal wtedy robiła wrażenie, będąc nienaruszonym obiektem. Ale w kolejnych wiekach zdarzyło się wiele silnych trzęsień ziemi, więc za każdym razem, gdy świątynia była uszkodzona przez jedno z tych trzęsień, szkody już nie były naprawiane, ponieważ Rzymianie od tego czasu bardzo się odizolowali od swojej starej kultury i religii. Co fascynujące, kiedy humanista Poggio Bracciolini odwiedził Rzym w tysiąc czterysta czterdziestym siódmym roku, świątynia była nadal zaskakująco dobrze zachowana. Jednak została rozebrana w szesnastym wieku, aby zrobić miejsce dla Palazzo Caffarelli i w ten sposób zakończyła się historia świątyni Jowisza Optymusa Maksymusa, która stała tam w jednym czy innym kształcie przez ponad dwa tysiące lat. dwa. Świątynia Wenus i Romy. Ale świątynia Jowisza nie była największą świątynią starożytnego Rzymu, co jest fascynujące. Jeszcze większa była świątynia Wenus i Romy, której budowę rozpoczęto za czasów cesarza Hadriana w roku sto dwudziestym pierwszym R, a oficjalnie ukończono w roku sto czterdziestym pierwszym za panowania cesarza Antoninusa. Była naprawdę ogromna. Jej podstawa miała sto dziesięć na pięćdziesiąt trzy metry, a wysokość wynosiła trzydzieści jeden metrów, włączając w to statuy na jej szczycie.
Była otoczona imponującymi kolumnami korynckimi o szerokości jednego punktu osiem metrów i wysokości osiemnastu metrów. Została zbudowana na dużej platformie o wymiarach sto czterdzieści pięć na sto metrów, a po jej bokach znajdowały się portyki z kolumnadą. Były tam dwie duże, główne komory wewnętrzne zwane cele, jedna dla bogini Wenus, skierowana w stronę Koloseum, podczas gdy bogini Roma, bogini samego Rzymu, znajdowała się w szela skierowanej w stronę Forum Romanum. Świątynia została uszkodzona przez pożar w trzysta siódmego roku na erę, ale została odrestaurowana i ponownie poświęcona przez cesarza Maksencjusza. I nadal robiła wrażenie na ludziach przez wiele kolejnych lat. W trzysta pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy cesarz Konstancjusz drugi odwiedził Rzym, był pod wrażeniem ogromnej skali świątyni. Ale jak wiele innych świątyń, niestety w pewnym momencie pod koniec trzeciego wieku lub na początku czwartego wieku świątynia została zamknięta z powodu rosnącej nietolerancji religijnej chrześcijaństwa wobec klasycznej grecko-rzymskiej wiary, ale mimo to przetrwała wiele sekt miasta w piątym i szóstym wieku i nadal robiła wrażenie nawet na początku siódmego wieku. W sześćset trzydziestego roku pozłacane dachówki zostały usunięte przez papieża Honoriusza na ozdobę Bazyliki Świętego Piotra. Od tego momentu świątynia leżała naga bez dachu. Ale mimo to nadal opierała się zniszczeniom czasu i wielu trzęsień ziemi. Ale w osiemset czterdziestym siódmym roku w Rzymie miało miejsce szczególnie silne trzęsienie ziemi, które uszkodziło wiele starych budynków, które do tej pory pozostawały w miarę nienaruszone od czasów zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. I w tym trzęsieniu ziemi prawdopodobnie nadal imponująca świątynia Wenus i Romy została zniszczona około siedemset lat po jej wybudowaniu. Dziś jej pozostałości nadal można zobaczyć i odwiedzić. Jedna z dwóch kelai jest nadal częściowo nienaruszona. Możemy zobaczyć przedsionek, w którym stała statua bogini Wenus, a także niektóre kolumny bocznych kolumnad są nadal widoczne. Podstawa świątyni również przetrwała, ale ogólnie rzecz biorąc, jak możemy zobaczyć, nie pozostało wiele z tego wspaniałego świątyni, jednak przynajmniej więcej niż ze świątyni Jowisza na Kapitolu. Więc chyba nie powinniśmy narzekać.
Trzy świątynie Serapisa lub świątynia Sol Invictus. A teraz dochodzimy do prawdopodobnie najbardziej tajemniczej, ale dziwnie największej i jednocześnie najmniej znanej z trzech największych świątyń starożytnego Rzymu. Nawet z bardzo daleka można było zobaczyć tę gigantyczną świątynię, która stała na Kwirynale, na wzgórzu Kwirynale, kolejnym z siedmiu wzgórz Rzymu. To, co czyni tę świątynię tak fascynującą, to fakt, że była najprawdopodobniej największą świątynią starożytnego Rzymu, a mimo to wiemy o niej najmniej spośród trzech dużych świątyń. Na Forma Urbis Romae, starym marmurowym planie Rzymu, datowanym na początek dwusetki N D R R, który przetrwał tylko w częściach, widzimy, że na wzgórzu Kwirynale stała ta wspaniała świątynia. Nadal jest kwestią debaty, kto tak naprawdę zbudował tę świątynię. Niektórzy sądzą, że zbudował ją Karakala, inni argumentują na rzecz Hadriana. Wielka świątynia została zbudowana na platformie o rozmiarach około siedemdziesiąt na dwieście metrów, a sama platforma była niezwykła, ponieważ została zbudowana na zboczu wzgórza Kwirynale. To oznacza, że świątynia Serapisa była po jednej stronie na poziomie szczytu wzgórza, podczas gdy druga strona platformy wznosiła się na wysokość dwudziestu metrów nad poziom ulicy. Ten niezwykły typ konstrukcji jest naprawdę imponujący. Aby to było jeszcze bardziej niesamowite, na tej platformie, po drugiej stronie świątyni Serapisa, mogła znajdować się mniejsza świątynia dedykowana Herkulesowi i Dionizosowi. Więc mówimy o konstrukcji typu podwójna świątynia. Jednym z najlepszych źródeł, które potwierdzają, że to naprawdę istniało, oprócz marmurowego planu Rzymu, są pewne rysunki z renesansu, kiedy struktura była jeszcze lepiej zachowana i prawdopodobnie tak by to wyglądało, stojąc przed tym imponującym budynkiem u podnóża wzgórza Quirnel. To jest z doskonałej rekonstrukcji trzy D wykonanej przez Uniwersytet w Caen. Mogłeś wejść z poziomu ulicy z jednej strony do struktury i iść po schodach wewnątrz, aż wyszedłbyś na szczyt wzgórza, gdzie mógłbyś zdecydować, czy chcesz iść do mniejszej świątyni lub jeśli chciałbyś kontynuować do większej świątyni, świątyni Serapisa. Teraz sama świątynia musiała być naprawdę ogromna i wielu uważa, że nawet przewyższała rozmiarami dwie inne świątynie. Powierzchnia była prawdopodobnie nieco większa niż ta w świątyni Wenus i Romy, a kolumny nawet nieco grubsze i wyższe. Niektórzy badacze podają liczby tak wysokie, jak dwa metry średnicy i zdumiewające dwadzieścia jeden metrów wysokości. Jeśli tak, byłaby to jedna z największych kiedykolwiek zbudowanych świątyń i największa w Rzymie.
Dlatego jest to dość zdumiewające, że jest to jedna z najmniej znanych dużych świątyń rzymskich i bardzo często zapominana. Mogła to być świątynia, którą sam Aurelian poświęcił ponownie Sol Invictus w dzień Bożego Narodzenia roku dwieście siedemdziesiąt cztery. Dlatego czasami świątynia ta nazywana jest świątynią Sol lub Sol Invictus. Widzimy to, ponieważ jest tak wiele sprzecznych informacji na temat tej świątyni i tak mało z niej zostało. Jest owiana tajemnicą, dlatego prawdopodobnie często jest pomijana, gdy mówi się o największych świątyniach starożytności. Platforma była nadal niezwykle dobrze zachowana w renesansie, ale nawet na tym zdjęciu stąd z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku wciąż możemy zobaczyć platformę i masywną konstrukcję, na której stałaby mniejsza świątynia, a z drugiej strony byłaby świątynia Sol lub Serapisa. Świątynia Serapisa lub Sol, podobnie jak inne, została zamknięta na siłę wraz z tłumieniem starych kultów grecko-rzymskich pod koniec trzystu i na początku czterystu lat. Prawdopodobnie stała tam przez jakiś czas, aż w końcu, wcześniej czy później, uległa trzęsieniom ziemi, a następnie jej materiał budowlany został ponownie wykorzystany do budowy innych budynków. Ale jeszcze w czasach renesansu, jak widzieliśmy, wciąż jeszcze częściowo stała. Dziś wciąż można zobaczyć części platformy i jeden duży fragment samej świątyni, ważący sto ton marmurowy kawałek leżący na ziemi. Niewiarygodnie, ten masywny kawałek był częścią sufitu świątyni nad kolumnami. Jest to największy pojedynczy kawałek zachowanego starożytnego kamieniarstwa, jaki można znaleźć w Rzymie, świadectwo ogromnej masy tego, co zostało utracone i zapomnianej gigantycznej świątyni. Jeśli podobał Ci się ten film, rozważ wsparcie tego kanału poprzez Patreon lub członkostwo na YouTube, ponieważ to dzięki Twojemu wsparciu ten kanał istnieje. Bardzo dziękuję i oczywiście chcę podziękować wszystkim, którzy wspierają Maiorianusa. Jesteście niesamowici. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak musiał wyglądać Rzym około roku czterysta siedemdziesiąt sześć, możesz obejrzeć ten film w prawym górnym rogu. Ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Rzymie w szóstym wieku, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu. Dziękuję jeszcze raz wszystkim przyjaciołom historii rzymskiej, Gratias Tibiago i Benevaletę.